W tym stylu.
Czyli... Hej, jesteśmy y, w skalnym mieście w Ciężkowicach. Musimy to szybko przejść, bo jedziemy do wujka na majówkę. Zobaczcie, jakie tu są super świetne ławki. Są tu jakieś wyrzeźbione nietoperze i inne rzeczy. I są też super znaczki szlaków. Nie jakiś biały, czerwony, biały, tylko na czarnym tle biały nietoperz. To jest świetne. Tak właśnie wygląda ten znak. Taki super znak z nietoperzem. Idziemy dalej. Chyba tam będą jakieś fajne skałki. Już biegnę. Widzicie tą wielką skałę? Przed chwilą na niej byli.
A i do tajnym przejściem przeszedł.
Widzicie mnie? Wow, jestem mega wysoko.
Tutaj jaskinia prowadzi tutaj.
A tak w ogóle w tej skale są korytarze. Wow, wow, ja idę tam, tam. Okej.
Jestem. A tam jest skała.